Witam Was serdecznie, kochani. Bardzo cieszę się, że jesteście, że chcecie być, że chcecie wzrastać w poznawaniu Słowa. Proszę, otwórzcie razem ze mną Hebrajczyków 11:1. Ja chcę, żeby to z tym Słowem, które teraz usłyszycie, żebyście weszli, żebyśmy weszli w rok 21 z nadzieją. Hebrajczyków 11:1 mówi tak. A wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, przeświadczeniem o tym, czego nie widzimy. Wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy. Teraz słowo spodziewać się, to jest słowo, które ja wam przeczytam w innym tłumaczeniu, które jest bliższe do normalnego takiego greckiego tłumaczenia, czy tekstu. Wiara jest podstawą spełnienia się tego wszystkiego, co jest treścią nadziei, przekonaniem o prawdziwości tego, co niewidzialne. Teraz wiara jest podstawą tego wszystkiego, co jest treścią nadziei. Ja chcę mówić o nadziei. O nadziei, która niech przez to słowo nadzieja wejdzie w twoje serce, w twój umysł, bo my wszyscy musimy mieć wiarę i my mamy wiarę. I dzięki wierze, tu jest napisane, że wiara jest podstawą spełnienia się tego wszystkiego. Wiara jest fundamentem. Wiara to jest to, na czym stoimy. Ty stoisz na wierze, ty stoisz na wierze w Jezusa Chrystusa. Wierząc w Jezusa, ty stoisz na skale, ty już stoisz na skale, wierząc w Jezusa Chrystusa. Więc ty, stojąc na skale, masz wiarę i wiara jest taką, ją można porównać do waluty. Jak jedziesz do Austrii, to musisz mieć euro albo euro, <laughs> jak to woli. Jak jedziesz do Japonii, musisz mieć jeny. Jak jedziesz do Stanów, musisz mieć dolary. Natomiast wiara jest taką walutą niebiańską. Posiadając wiarę, ty możesz brać to, co w niebie jest dla ciebie przygotowane, to, co Jezus już zrobił. Ale teraz wiara jest podstawą tego wszystkiego, co jest treścią nadziei. Innymi słowy, w taki ludzki sposób powiem, że wiara też jest treścią nadziei. A jaka wiara? Wiara w Jezusa, w Jego doskonałe dzieło, że On umarł za ciebie, zmartwychwstał, żeby udowodnić tobie i pokazać siłę i to, co On przyniósł na krzyżu Golgoty i poprzez Jego śmierć i zmartwychwstanie, ty jesteś odkupiony, zbawiony, błogosławiony, jesteś głęboko umiłowany w Jezusie Chrystusie. Miłość ciebie dotyka poprzez śmierć i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Amen. I teraz ta wiara właśnie w to, co powiedziałem teraz, jest treścią nadziei, że wiecie, jest napisane nie napisane tylko, wiecie, jak świat mówi na temat nadziei. Świat mówi, nadzieja jest matką głupich, nie? Nadzieja jest matką głupich. Dlaczego tak mówią w świecie, że nadzieja jest, ludzie niewierzący tak mówią, że nadzieja jest matką głupich? Dlatego, że oni nie mają podstaw na nadzieję. Świat nie ma podstaw, żeby mieć nadzieję <laughs> na to, że jutro będzie lepsze. Bo skąd oni? Dlaczego niby jutro ma być lepsze, że co? Zmieni się data w kalendarzu i od razu będzie lepiej? To jest głupota. Prawda jest taka, że my, którzy wierzymy w Jezusa Chrystusa, możemy mieć nadzieję, <laughs> ponieważ wiemy, komu zaufaliśmy. I naszą treścią mojej nadziei, treścią twojej nadziei jest wiara w Jezusa, w Jego doskonałe dzieło krzyża, w Jego śmierć i zmartwychwstanie. I w momencie, kiedy ty wierzysz w Jezusa, to twoja nadzieja zaczyna mieć sens, ma treść, jest czymś napełniona, tak? Ma podstawy, żeby mieć tę nadzieję i jej się trzymać. Więc tak jak jest napisane jeszcze raz, a wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, czyli wiara jest podstawą tego, w co mamy nadzieję. Alleluja. Więc wiem, w kogo wierzę i to daje mi sens, aby mieć nadzieję, że jutro będzie lepsze niż wczoraj, że przyszły rok będzie lepszy niż poprzedni. Tak będzie, ponieważ moja nadzieja ma potężną treść i treścią mojej nadziei i mam nadzieję twojej nadziei jest wiara w Jezusa, jest sam Pan Jezus Chrystus, który nas odkupił i podniósł i prowadzi dalej. Halleluja. Amen. Amen. I teraz Rzymian 5 rozdział, pierwszy werset. Usprawiedliwienie tedy z wiary pokój mamy z Bogiem przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, dzięki któremu też mamy dostęp przez wiarę do tej łaski, w której stoimy i chlubimy się nadzieją chwały Bożej. Tutaj znów dochodzimy, że chlubimy się nadzieją chwały Bożej. Dlaczego my możemy w ogóle mieć chlubę i w ogóle chlubić się, że mamy jakąś nadzieję, tak? Skąd to się bierze? Po pierwsze, pierwszy werset mówi, usprawiedliwienie z wiary. Ty jesteś usprawiedliwiony z wiary w Jezusa. Ty nie opierasz swoją sprawiedliwość na twoich uczynkach, twoich próbach, twojej walce ty opierasz swoją nadzieję, ponieważ wierzysz w Jezusa Chrystusa i przez to mamy pokój z Bogiem. Ty masz pokój. My nie uganiamy się za tym pokojem, my nie walczymy o ten pokój, my nie staramy się zdobyć ten pokój, my ten pokój mamy. I to zamieszanie w głowie, które może masz, z którym walczysz, możliwe, że to zamieszanie w głowie jest dlatego, że ty zapomniałeś, że masz pokój. I teraz odświeżamy razem przez Słowo Boże, odświeżamy to, że mamy pokój. Ty masz pokój z Bogiem poprzez usprawiedliwienie, ponieważ Bóg na ciebie się nie gniewa, bo patrzy na ciebie jak na usprawiedliwione dziecko Boże, jako na święte dziecko Boże, jak na swoje dziecko, które nie ma wad, nie ma kłopotów jakichś z grzechami. Nawet jeśli wciąż myślisz, że jesteś grzesznikiem, bo widzisz, że upadasz, masz niedoskonałości, pamiętaj, wierząc w Jezusa, jesteś usprawiedliwiony i Bóg na ciebie patrzy jako na święte Boże dziecko. I dalej, drugi werset. Dzięki któremu też mamy dostęp przez wiarę do tej łaski, w której stoimy i chlubimy się nadzieją chwały Bożej. Chlubimy się, chlubię się nadzieją chwały. Takie troszeczkę dużo jest informacji w tych wersetach, bo co to znaczy chlubić się nadzieją chwały? Chwały Bożej. Chwała Boża, ja sobie w notatkach tak zapisałem, że to jest, kiedy na przykład coś się wydarzy, takie wydarzenie, podczas którego staje się jakaś zmiana na lepsze, albo Bóg ewidentnie dokonuje jakiś cud, albo prowadzi ciebie w jakiejś sytuacji, z której tobie się wydawało, że nie masz wyjścia i nagle widząc, co się wydarzyło, wydarzenie, które wywoła u nas reakcję, albo takie, kiedy spontanicznie chcesz powiedzieć chwała Bogu. Widzisz jakąś sytuację i z twojego serca wyskakuje myśl chwała Bogu. Spontaniczna reakcja. Coś, co patrząc na jakąś rozwiązanie jakiejś sprawy, jakiś cud, nie wiem, uzdrowienie czy cokolwiek, nagle ogłaszasz, mówisz chwała Bogu, że i wiesz, że to ty w ogóle nie mogłeś nic z tym zrobić, ty nie mogłeś w tym maczać palców, tak by mówiąc swoje. Ty nic do tego nie mogłeś nawet przełożyć, żeby ta czy tamta sytuacja się zmieniła i ty mówisz, tak, to musiał być Bóg. Cała chwała należy się Bogu, więc chwała Boża to jest miejsce, to jest moment, w którym my nagle widzimy i doświadczamy suwerennego działania Boga na korzyść swoich dzieci. Także On wstawia się za tobą, On reaguje w twojej sprawie, On podnosi ciebie, ponieważ kocha ciebie, ponieważ jesteś Jego głęboko umiłowanym dzieckiem, takim, za którego On oddał swojego jedynego Syna, jedynego umiłowanego Jezusa, który przyszedł, aby umrzeć za ciebie właśnie, żebyś ty miał życie wieczne, żebyś żył. Amen. Więc ten drugi werset. I chlubimy się nadzieją chwały Bożej. Co znaczy chlubimy się nadzieją chwały Bożej? Czyli jestem dumny z tego, że mam nadzieję, że zobaczę przejaw chwały w moim życiu. Wchodzę w 21 rok na przykład, wchodzę w przyszły miesiąc, wchodzę w jakąkolwiek inną sytuację mojego życia i chlubię się, jestem dumny z tego, że mój Bóg objawi swoją chwałę. Nie dlatego, że ja jestem taki cudowny, a dlatego, że Bóg jest cudowny. On objawi swoją chwałę dla twojego zbawienia, dla wyprowadzenia ciebie z każdej trudnej sytuacji. Alleluja. Więc dzięki któremu też mamy dostęp przez wiarę do tej łaski, w której stoimy i chlubimy się nadzieję chwały Bożej. Więc jeśli ja żyję w łasce i ja jestem w łasce, dokładnie tak samo możliwe, że i większość z was, albo wy wszyscy, którzy słuchacie, żyjesz pod łaską, a nie pod prawem, to wtedy my non-stop chlubimy się nadzieją chwały Bożej. I ważne jest, że tutaj chlubimy się nadzieją chwały Bożej, że to jest mowa o tym, że to nie ty jesteś odpowiedzialny za to, że coś cudownego się wydarzy. To Bóg jest odpowiedzialny, że Jego chwała przejawi się w twoim życiu i w tym wszystkim, co czeka ciebie jutro. Czyli wiara to jest fundament, na którym stoimy. Nadzieja to jest patrzenie w przyszłość z nadzieją. To jest patrzenie w przyszłość, że objawi się Boża chwała, objawi się moc. Czyli ja stoję na fundamencie wiary w Jezusa, a w przyszłość patrzę i mam nadzieję, że dzięki Jezusowi, w którego uwierzyłem, zobaczę rzeczy niesamowite, wspaniałe i potężne. Alleluja.
I dalej werset, jesteśmy na Rzymian 5, dalej trzeci werset, że my, drugi werset mówi, i chlubimy się nadzieją chwały, chlubimy się nadzieją chwały, a nie tylko to, chlubimy się też z ucisków, wiedząc, że ucisk wywołuje cierpliwość, a cierpliwość doświadczenie, doświadczenie zaś nadzieję. I znów powtarzamy nadzieję. Wiecie, że tutaj te rzeczy, że my doświadczamy różnych ucisków, a jednocześnie ten fragment o uciskach zaczyna się od nadziei i kończy się tutaj tak jakby nadzieją, że Słowo Boże pokazuje, że jeśli my mamy cel w naszym życiu, naszym celem jest nadzieja, że chlubimy się nadzieją, którą Bóg przygotował dla nas. Chlubimy się nadzieją chwały, którą Bóg objawi w twoim życiu. W momencie, kiedy mamy taką nadzieję i stoimy w tej nadziei, chlubimy się tą nadzieją, to te rzeczy, które trudne mogą nas, jakby, których doświadczamy, one wszystkie będą wykorzystane dla twojego wzrostu, rozwoju, dla twojego umocnienia się. Zobaczcie, jeśli trzeci wers mówi, a nie tylko to, chlubimy się też z ucisków. Dlaczego? Dlaczego mamy się chlubić z ucisków? Tak? Dlaczego nie jest napisane, że załamujemy się w uciskach? Dlaczego nie jest napisane, że płaczemy z powodu ucisków? Jest napisane, chlubimy się też z ucisków. Dlaczego? Wiedząc, że ucisk wywołuje cierpliwość. A cierpliwość doświadczenie, doświadczenie zaś nadzieję. Ogólnie cierpliwość między innymi jest napisane w liście do Galacjan, to jest owoc Ducha Świętego, że kiedy to jest cnota, tak? To jest Boża duchowa cnota być cierpliwym i później z cierpliwości ucisk wywołuje cierpliwość, cierpliwość wywołuje doświadczenie. Teraz słowo wytrwałość albo cierpliwość, które tutaj mamy, to słowo, które po polsku można przetłumaczyć charakter, że uciski wywołują charakter, że my, chrześcijanie, zwłaszcza na przykład jeśli ty jesteś liderem, jeśli słuchasz i jesteś częścią zespołu w kościele, częścią liderskiego zespołu, to jest bardzo ważne, żeby ludzie w zespole mieli ten wyćwiczony charakter, żeby Ten charakter był odbiciem Jezusa Chrystusa i my jesteśmy odbiciem Jezusa Chrystusa wobec tych, kogo prowadzimy, wobec tych, kogo Bóg nam daje, żebyśmy my opiekowali się tymi ludźmi i mogliśmy im pokazywać prawidłowe życie, życie w Bogu, życie z Bogiem. I nie przejmujcie się, kiedy przeżywasz jakieś uciski, przeżywasz jakieś trudności, to wszystko prowadzi do tego, że ty zaczynasz coraz bardziej świecić. Ale to jest możliwe, że będziemy świecić tylko wtedy, kiedy w naszych oczach, przed naszymi oczyma, w naszym umyśle, w naszym sercu jest rozlana nadzieja, że chwała Boża objawi się w naszym życiu. Jeśli pod naszymi stopami jest wiara, a przed naszymi oczyma w dniu jutrzejszym jest nadzieja, to ty pokonasz każdą trudność. I te trudności uczynią z ciebie jeszcze większe światło, będzie z ciebie promieniowało. My wszyscy jesteśmy dziećmi Bożymi. My wszyscy jesteśmy wybrańcami ukochanymi przez Boga. Ale Bóg nas prowadzi, Bóg nas umacnia i Bóg daje nam jeszcze większy wzrost. I jak jest napisane, kiedy On się objawi, to jeszcze nie wiadomo, kim będziemy, tak? Taki tekst u Koryntian jest. I piąty werset. A nadzieja nie zawodzi, bo miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który nam jest dany. I znów, i znów świat mówi, nadzieja matką głupich, a tutaj słowo mówi, nadzieja nie zawodzi. Dlaczego? Bo miłość Boża rozlana jest w sercach naszych. Bóg ciebie kocha, Bóg dba o ciebie, Bogu zależy na tobie i Jego miłość jest rozlana w naszych sercach, w twoim sercu. Jeśli ty przyjmujesz tę miłość i mówisz tak, Bóg mnie kocha, nie próbujesz ścigać tę miłość, nie próbujesz za nią się uganiać, nie próbujesz za tą miłością jakby udowadniać Bogu, że tak, należy mi się miłość, należy mi się odrobina Twojego, nie wiem, miłosierdzia, współczucia. Bóg już ciebie umiłował, wysyłając Jezusa Chrystusa na krzyż. I jeśli Jezus, umierając na krzyżu, już pokazał ci miłość Bożą, to ta miłość jest rozlana w naszych sercach. Bóg ciebie wielce umiłował i bardzo, bardzo, bardzo kocha, nie zważając na nic. Amen. I dlatego nadzieja nie zawodzi, bo miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który nam jest dany. Amen. Masz Ducha Świętego, masz miłość Bożą, Bóg ciebie kocha, Bóg ciebie prowadzi. Amen. Halleluja. Ja chcę was pobłogosławić. Duchu Święty, Ja proszę, dotknij teraz każdą osobę, która słyszy, która utożsamia się z Jezusem, która szuka Ciebie, Jezu, która chodzi Twoimi ścieżkami, wierząc, że Ty jesteś jedyną ofiarą, jesteś doskonałą ofiarą. Ja proszę, dotykaj każdego z nas, kto teraz słyszy, kto słucha. Niech Twoja miłość rozlewa się jeszcze bardziej w naszych sercach. W imieniu Jezusa Chrystusa. Kochani, błogosławię Was. Życzę Wam jeszcze raz wspaniałego 21 roku. Wejdźcie w ten rok z radością, z nadzieją, że nadzieja nie zawodzi. Amen.